Widos Games. Tak, Widos Games. A któż by inny tak z buta powrócił sobie na YouTube'a? No, sorry, że was rozczarowałem, drodzy widzowie. Nie, ale no wróciłem, no wróciłem. I, i taką podobną sytuację miał na kanale Rox M B, który miał długą przerwę i powrócił. No i ja właściwie też miałem długą przerwę. Nawet się nie dziwię, że nikt się tym, może poza moją rodziną i przyjaciółmi, nie zajmował, ponieważ nie nagrywałem jakoś dużo filmików na kanał. Może zaraz wyjaśnię, dlaczego w ogóle tak... Dlaczego w ogóle nie byłem w to zaangażowany. Cześć wszystkim, z tej strony Widos Games, a dzisiaj opowiadamy o tym, dlaczego zrobiłem przerwę, przerwę, co się takiego w moim życiu zdarzyło. Nie no, w moim życiu nic się zdarzyło, nie zdarzyło, to bardziej chodzi o mój charakter, o mnie. No dobra, nikt może na to nie czekał, ale i tak to zrobię. Z- zaraz się dowiecie zresztą dlaczego, dlaczego ja w ogóle to odwalam. Dlaczego w ogóle to robię. Dobra, już za dużo gadam. Przejdźmy do konkretów. Wszystko zaczęło się w październiku, gdy nagrywałem filmik Legia Warszawa w Lidze Mistrzów, ponieważ FIFA dwadzieścia dwa stało się bardzo znaną grą wtedy, więc postanowiłem się wybić właśnie na tym. A co się stało potem? Szkoła. Później stała się szkoła. Akurat w dzień, w którym nagrywałem filmik, musiałem się także przygotowywać normalnie do sprawdzianu. No. Chciałem jeszcze kilka innych filmików nagrać, ale no miałem już dużo rzeczy na głowie, strasznie dużo. Bardzo dużo mi pani dawała zadań domowych i no musiałem ciężko harować, pracować, odrabiać, odrabiać. Ale nie, to, to nie jest właściwie główna przyczyna. Przyczyna, to nie jest główna przyczyna. Moją główną przyczyną jest to, że po prostu skończyły mi się pomysły na ten, na filmiki, dlatego przestałem nagrywać. No i teraz jeszcze mm, ostatnia odpowiedź, czyli dlaczego to w ogóle robię, dlaczego w ogóle powracam na yty.
No, już wam wszystkim mówię. Moje życie stawało się coraz nudniejsze i nudniejsze. No i właśnie dlatego pomyślałem sobie, no szukałam sobie jakiegoś hobby, ale piłka nożna mi się znudziła, koszykówka mi się znudziła, siatkówka mi się znudziła. No to sobie pomyślałem, wracam na kanał. Dlaczego zostawiam kanał, który już zacząłem robić? Po co to w ogóle jest? Czy ja coś osiągnę? No tak. No i wróciłem. I to właśnie jest cała ta odpowiedź. I ostatnia rzecz na dzisiaj, czyli właściwie podsumowanie mojego kontentu. To, co robiłem do tej pory i co właściwie chcę zmienić na moim kanale. Jeśli chcecie wiedzieć, jak to się wszystko zaczęło, to zapraszam Was do tego filmiku. Dlaczego akurat Among Us? Ponieważ ta gra miał, miała mega hype w okresie sierpień dwa tysiące dwudziestego, marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. A to było w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I właśnie nagrałem tę grę dla graczy, którzy jeszcze nie grają w Among Us, żeby im wyjaśnić, o co tak właściwie chodzi. Nie miałem wtedy jeszcze własnej nazwy, nie nazywałem się Widos Games.
Cześć, mam na imię Dawid i chcę opowiedzieć o znanej grze.
Chciałem jeszcze więcej nagrać wideo z Among Usa, ale nic tego, nic owego, dodali Quick Chat, więc gra upadła. No i na tym też się chciałem w sumie wybić. No i nawet mi się udało. W tym odcinku mówię, dlaczego Among Us upadło, dlaczego aktualizacja mi się nie podobała i dlaczego ta gra już jest praktycznie martwa. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kupiłem sobie grę Minecraft Dungeons. Nie, nie Minecraft Dungeons. Sprawdźcie sobie jeszcze raz nasze filmiki, jak mi nie wierzycie. No, więc zrobiłem recenzję niej, poleciłem ją i mówiłem w niej, dlaczego ona była świetna. To był pierwszy mój filmik krótki i właśnie chciałem coś takiego robić. Po wrzuceniu na YouTube recenzji gry Minecraft Dungeons chciałem jeszcze więcej z tej gry nagrać, ale moja rodzina uwielbia gry przygodowe, dlatego szukaliśmy jakichś w sklepie. No i znaleźliśmy Raymana. Ta gra nam się tak spodobała, że aż postanowiłem zrobić z niej normalnie content na YouTubie. No i zrobiłem na razie trzy odcinki i planowałem jeszcze więcej. Mogę jeszcze zrobić więcej, tylko co odwróciło uwagę? No zaraz sami się przekonacie.
Jeśli chcecie się zapytać, dlaczego przestałem nagrywać Raymana, no oto dlaczego. Ponieważ wydali FIFA dwadzieścia dwa, no i chciałem się wybić na FIFA dwadzieścia dwa, nagrywać filmiki z FIFA dwadzieścia dwa. No, ale nie dlatego, bo też chciałem się wybić. Gra mi się strasznie spodobała i chciałem nagrać, że jakiś polski klub trafia do Ligi Mistrzów. O, na przykład Legia Warszawa. Bardzo się cieszę z tego, jak filmik jest zmontowany. Uff, to koniec. To ostatecznie koniec. Muszę przyznać, że ten filmik nie był zbyt łatwy do nagrania, ale jestem z niego bardzo dumny. Który mój, które moje odcinki mi się najbardziej podobały z tych wymienionych? No raczej ta seria z Raymanem. Jest ona pokazana w bardzo dobrym świetle, bardzo ciekawym świetle. No a teraz właściwie czy chcę być lepszym youtuberem? Nie muszę, ale chcę. Nie, to nie jest tak, że jestem jakimś bad boyem. Może i nie jestem jakimś świetnym, sławnym youtuberem, ale nie jestem jakimś bad boyem. Dobra, za często się powtarzam. To jest właśnie punkt pierwszy. Za często się powtarzam. Nie powinienem się aż tak powtarzać. No, a punkt drugi, żeby te odcinki trochę lepiej wyglądały. No, chodzi mi o to, że czasami się mylę, czasami jakiś tekst mi umknie. Po prostu o to mi chodzi, żebym lepiej mówił, żeby odcinki miały lepszy montaż. Jakie będę miał nowe? W sensie, że jakie zrobię nowe odcinki? No, hmm. Mogę dokończyć albo Raymana, albo Minecrafta Dungeonsa, albo, przepraszam, Dungeonsa, albo FIFA, albo Among Us. No i to są cztery propozycje, jakbym mógł zakończyć serię, ale także mam propozycję na zrobienie innych gier. Mogę zrobić jakieś inne gry. No i czytam właściwie top sześć gier, które nie lubię, ale wszyscy je lubią. Czytam na odwrót. No, no i chyba to tyle na dzisiaj. To już koniec. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Nara wszystkim.